Jesteśmy na Kicku i na Twitchu. Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Cynk oczywiście, jeśli ktoś nie wie. Link w opisie do piosenki, jeżeli będziecie chcieli posłuchać, jeżeli wam się oczywiście spodoba. Listen to me. I to jest Janek. Uwielbiam Janka. Nie wszystkie jego piosenki co prawda mi wchodzą, ale uwielbiam Janka. Łapeczka w górę dla statystyk, komentarz dla statystyk Cynk. Tu był, proszę państwa. Posłuchajmy. Listen to me. Jedna ze spokojniejszych, tak?
I wonder if I told you, would you listen to me? Yeah, yeah. Listen to me, yeah. Notice the truth in your eyes looks different in mine. I don't want you wasting your time. I'm not the one to get down. Usually don't try to get out of my bounds. Feeling quite safe on the ground. I wouldn't even know how now. Don't be judgmental of me. My experiences are not for you to see. Putting all of my emotions to sleep. Try not to hate me too effortlessly. You wouldn't want what I give anyway. Nothing about me that you didn't have. I'm not on your page. You're not doing well alone. I'm fine by myself. All by myself. Yeah. Notice the truth in your eyes looks different in mine. No, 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 I don't want you wasting your time. I want you to understand. I'd love to, but I've got too much on my hands, and I don't deserve to be seen. When falling apart at the seams, for me it was like a reward. Unconditional is just not what I know. I couldn't possibly expect you'd love me for just who I am. I'm scared you would turn me away and tell me you'd have stuff to deal with yourself. I guess it's too late. You already know who I am, and I hope you're okay. I hope you're not crushed by the weight. I shouldn't have said anything.
But I couldn't help but wonder if I told you, would you listen to me? Yeah. Listen to me. Yeah. Notice the truth in your eyes looks different in mine. No, I don't want you wasting your time.
Uhuhuhuhu, hu, hu. O, cholipka, jasno. O, przepraszam, czekajcie, nie, cofnij mi się, Janiuś, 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 słoneczko moje, ty. Cofnij mi się, ale to jest piosenka na wychillowanie. O cię w piździu kopane. Proszę, ale mnie to wyciszyło. O, cholera. Powiem wam szczerze, może i nie płaczę, jak na piosence Promise od Janka w Chili Z co śpiewał, ale do jasnej anielki. Cudna pioseneczka. Jak on mnie uspokoił. Jaki vibe ma ta piosenka. Jak ona jest zrobiona dobrze. To jest wszystko, co potrzebujesz. Powiem wam szczerze, to jest najlepsza piosenka Janka, jaką słyszałem do tej pory, bo to jest piosenka, którą chcę odsłuchać. Z Jankiem mam ten problem, że on ma piosenki, które są przepiękne, wzruszają mnie, trafiają do mnie, ale nie chcę ich drugi raz odsłuchać, bo za dużo emocji mi dają. Że ja tu albo się popłaczę, albo coś innego. Za dużo mi daje. Za dużo. To są fenomenalne piosenki, ale to są piosenki dla mnie na raz. Ta piosenka jest dla mnie na odsłuchanie jej cały czas. To jest taka piosenka, którą chcę włączyć i znowu słuchać. Rewelacyjna. Ona mnie tak chilluje. Ja pierdziu, powiem wam szczerze. Ja pierdziu, ona mnie tak chilluje. Potwornie mnie chilluje. Fenomenalna. Fenomenalna piosenka. Ja sobie ją zapisuję, bo to jest najlepsza piosenka Janka, jaką słyszałem. Ja chcę ją włączyć jeszcze raz, ja chcę znów się poczuć zarąbiście. Celowo nie zatrzymywałem ani w jednej sekundzie. Muzyka mi tu gra, fajna gitara w ogóle wchodzi tam w pewnym momencie. Się pięknie tonację Janek zmienia. W sumie on z tego jest w sumie słynny, nie? Ale to jest najlepsza jego piosenka dla mnie. Ona po prostu siada mi całkowicie, ja po prostu chilluję na nią, ja se chcę ją włączyć, ja sobie będę <laughs> słuchał jeszcze nie raz, podejrzewam, jest po prostu fenomenalna. Słuchajcie, ja się nie znam na muzyce, ja nie jestem ekspertem, nie powiem wam, co tu się znajduje, kiedy co, gdzie zmienił, co jest trudne, co jest łatwe. Szczerze mówiąc, w dupie to mam, co jest trudne, a co jest łatwe. Ta piosenka jest fenomenalna, ta piosenka do mnie trafia. Świetny tekst, świetna muzyka, wychillowało mnie, wszystko tu gra, jest idealnie skonstruowana i nie jest za długa, ale wręcz mam wrażenie, że jest za krótka, ona by mogła jeszcze trwać, trwać i trwać. Masakra po prostu, ja sobie ją zapętlę i będę sobie jej słuchał, no to no tak to wychodzi, no to wychillowała mnie ta piosenka, super jest, naprawdę. Janek to jest dla mnie w tym momencie, Janek to jest twoja najlepsza piosenka.
I szczerze mówiąc, rzadko to mówię, raczej nigdy tego nie powiedziałem, dziękuję ci za tą pioseneczkę, bo na pewno będę ją słuchał.